Cześć! Zapraszamy Was na kolejny trening. Ja nazywam się Ania Bartosik i ćwiczę ze swoimi synami. Po mojej lewej stronie Adam, a po mojej prawej stronie Benio. Dzisiaj zaprezentujemy Wam różne wersje pajacy, tak zwanych jumping jacków. Zaczynamy tradycyjnie od rozgrzewki. Chłopaki, gotowi? Prawa marsz i maszerujemy mocno nogi, ramiona przy sobie, unosimy kolana przodem, pracują ręce. Dobrze. I teraz robimy sobie, dłonie dajecie na biodra i stawiamy piętę do przodu. Wysuwacie nogę przed siebie, palce na siebie ustawione, piętą dotykamy z przodu do podłogi. Super, dobrze. Jeszcze. Ok. Dwa razy i zaczynamy, wracamy sobie do marszu. Robimy sobie krok dostawny, prawa do boku, lewa do boku i wracam. Krok dostawny do boku. Dodajecie sobie pracę ramion. Ramiona proste i przez linię barku robimy sobie koła do tyłu. I próbujemy troszkę szybciej. Koło i koło. Przez linię barku. Proste ramiona i krążymy. Dobrze. Super. I teraz robicie sobie na przemian. Prawa ręka w tył, prosta, lewa w tył. I prosta do tyłu. Adaś, troszkę bliżej chodź. Nie uciekajcie, chłopcy. Jeszcze obie razem w tył i w tył i w tył. Szerokie koła. Cały czas chodzicie. Krok dostawny. Dobrze. Zatrzymajcie ramiona w dole. I teraz dajemy sobie do góry obie razem. Obie w górę. Tak jak przy pajacach, ale na razie krok dostawny. Chodzicie. Ręce w górę, Adam. Do góry ramiona, do góry. Porządnie rozgrzewamy górę, bo będą pracowały mocno ramiona. Dobrze. Teraz dłonie wracają na biodra i krok dostawny. Ok. Zatrzymaj. Stań szeroko w przysiadzie. Daj palce lekko na zewnątrz i robimy sobie zwykły przysiad. Wdech na dół i wydech do góry. Na razie jest to rozgrzewka, więc nie musicie schodzić aż tak bardzo nisko. Pracują nogi. Pamiętajcie o prostych plecach. Otwieramy kolana i uwaga, do góry. Złącz nogi. Otwórz.
I zejdź przysiad. Złącz nogi, otwórz i zejdź przysiad. Złącz i na dół. Złącz i w dół. Złącz i w dół. Jeszcze dwa i jeszcze jeden. Dobrze. Szeroko. I wracacie do marszu. Otwieramy teraz w marszu nogi. Szeroko i wąsko. Czyli pracują nogi na przemian. Raz szeroki marsz, raz wąski. Ramiona przy sobie. Ramiona przy sobie pracują chłopcy. Dobrze. I dajemy dłonie na biodra. Zostajemy w szerokim marszu. Podnieś kolano do boku. Jedna noga, druga. Super. I w górę, i w górę. I unosimy. Jedna, druga, jeszcze. I to samo. Wąsko nogi, teraz przodem w linii biodra. I przodem w linii biodra, chłopcy. Pięknie, Benio. Wysoko noga. Dobrze. I teraz, uwaga, zatrzymaj. Przyciągnij sobie nogę do udo, do brzucha. Plecy proste. Łapiemy równowagę. Trzymaj. Tak, daj drugą nogę w górę. Przytrzymaj. Prostuj się. Jeszcze. I opuść. Troszkę szerzej nogi. Opieramy sobie dłonie na uda. I teraz podwijamy miednicę. Chowasz kość krzyżową i puszczasz. Chowasz kość krzyżową i puszczasz. Czyli dolna część pleców pracuje. Wydechem zaokrąglamy i wdech proste. Jeszcze. I wyprostuj. A teraz zejdź sobie falą w prawą stronę, czyli klatkę ustawiasz do prawego uda i do lewego uda. Czyli na boki idziemy, chłopaki. Raz na jedną nogę, raz na drugą nogę. I środek. Dotknij do podłogi. Wyprostuj nogi, unieś biodra do góry. Opuść na dół. Wyprostuj nogi i w dół. Proste i dół. I proste. Dół. Zatrzymaj nogi proste, przytrzymaj chwilę. Dociągnij sobie w kierunku jednej nogi. Możemy od prawej zacząć. Do jednej nogi, do drugiej nogi. I na boki. I płynnie. Raz jedna strona, raz druga strona. Do boku, do boku. Jeszcze jeden. Zatrzymaj, ugnij kolana i rolujemy się do wyprostu. I mam nadzieję, że się rozgrzaliście. Chłopaki, jak to dobrze? Okej, maszerujemy. Więc teraz zaczynamy sobie część główną. Tradycyjnie zaczynamy od zwykłych pajacy. Gotowi, chłopcy? Troszkę bliżej do mnie. Chodźcie do mamy. Uwaga, skaczemy. Pajace. Zwykłe pajace, unosicie ramiona nad głowę i cały czas pracujecie.
Dobrze. Jak tam? Ok. A teraz dorzucamy sobie, popatrzcie. Idziemy sobie do przysiadu, dotykamy do podłogi, łączymy nogi i ramiona unosimy nad głowę. Na dół do przysiadu i złącz. I spróbujmy troszkę szybciej. Na dół przysiad, dotknij do podłogi, złącz. Jeszcze raz. I złącz. I złącz. Jeszcze dwa razy. Dobrze, jeszcze jeden. I uwaga, zostań w dole, wyrzuć nogi do tyłu, wróć do przodu i góra złącz. Na dół, do podporu nogi w tył, biodra wyżej chłopcy, wracamy nogami do przodu i złącz. Jeszcze raz, w dół, wyrzuć w tył, przód, góra złącz. Jeszcze jeden raz, dół, do przodu. I uwaga, dodaj przysiad, złącz, na dół, w tył wyrzut nóg, do przodu, dodaj przysiad i złącz. I w dół, wyrzut nóg w tył, powrót do przodu, do góry przysiad, złącz nogi. Jeszcze raz na dół, wyrzuć nogi w tył, <laughs> do przodu wracamy. Góra wyprost, przysiad i złącz. I uwaga, wracamy do pajacy. Jeszcze raz skaczecie. I uwaga, połączymy sobie całą sekwencję, wszystko, co robiliśmy do tej pory, w jedną całość. Uwaga, zaczynamy, na razie pokazujemy wolno. Robię pajac, łączę nogi do przysiadu, wyrzut nóg w tył, powrót, przysiad i łączę nogi. Otwórz, złącz, na dół do przysiadu, wyrzut nóg w tył, do przodu, przysiad, będzie bliżej do mamy i złącz. Jeszcze raz, szeroko, góra, na dół, w tył, do przodu, wyżej biodra, chłopcy, przysiad i złącz. Jeszcze raz, szeroko, góra, w dół, szybciej troszkę, przysiad i uwaga, złącz. Od razu na dół, tył, przód, przysiad i złącz, na dół, tył, przysiad i złącz. Dobrze, maszerujemy. Chwila przerwy. Chłopaki w górę. W górę do mamy. <laughs> Wykończyłam chłopaków. Ok, teraz robimy sobie inną wersję pajacy. Na razie dajecie sobie dłonie na biodra. Gotowi? Same nogi skaczą. Same nogi otwieramy.
Szeroko, szeroko chłopcy do mnie. I uwaga, w momencie, gdy łączycie nogi, krzyżujemy. I druga noga, krzyżujemy. I skrzyżuj, i skrzyżuj, i skrzyżuj. Same nogi, tak żeby ręce wam nie przeszkadzały. Same nogi. Dobrze. Jeszcze. A teraz uwaga. Robimy sobie zwykły pajac. I popatrzcie, szeroko i biodra. Szeroko i kręcimy biodrami. Otwórz i skręty. Otwórz i skręty bioder. Szeroko i biodra. Szeroko i biodra. Szeroko i biodra. Jeszcze raz. Dobra. I biodra. Stop. Przechodzimy sobie na dół do podporu. I teraz w podporze same nogi wyżej biodra, Benio. Same nogi robią pajac. Szeroko, złącz. Szeroko i złącz. I szybciej. Skaczą nogi. Brzuch napięty. Nogi w tempie. <laughs> Nie ślizgamy po podłodze, tylko wyżej biodra. Stop. Ok. Popatrz teraz ramiona. Otwórz, otwórz, daj pod bark. Druga ręka. Otwórz, otwórz, wróć pod bark. I robimy sobie w tempie. Raz otwieracie od jednej strony, raz od drugiej strony. Jak tam chłopaki? Pracują ramiona, pracują. I szeroko. I wracam. Szeroko. I wracam. Jeszcze. <laughs> Okej. Dobra. Do przodu. Doskocz. Chłopaki już prawie przykleili się do podłogi. Maszerujemy. Jak tam macie siły jeszcze chwilę? No to na koniec. Chłopaki już prawie nie mają siły. Skaczecie pajace. Dwa ostatnie pajace, które pokażemy. Na razie zaczynamy tradycyjnie zwykły pajac. I patrzycie, co robimy dalej. Skaczecie. Dobrze. Daj sobie teraz dłonie na biodra. Nogi pracują. Nogi pracują, dłonie na biodra. Szeroko, do boku. Szeroko i druga strona. Czyli obracacie się. Raz jednym bokiem, dobrze. Raz drugim bokiem. Jeszcze. Skaczemy, skaczemy. Dalej, jeszcze. I bok. I bok. I bok. I uwaga, szeroki pajac, szeroko. Podskoki. Na trzy, trzy podskoki, na cztery łączymy nogi. Raz, dwa, trzy, złącz. Raz, dwa, trzy i złącz. I złącz. Raz, dwa, trzy i złącz. I złącz. I złącz. I złącz. Mam nadzieję, że po takim treningu dacie rodzicom trochę odpocząć. Jeszcze. I ostatni raz. Zostań.
Super. Oprzyj sobie dłonie o uda. Zejdź powoli do dołu. Puść luźno plecy. Chłopaki ledwo dyszą. Ok, rozluźniamy. I czas na stretching. Wyprostuj nogi w kolanach. Mocno proste kolana, proste, proste. Proste nogi. Dobrze. Ok. Ugnij. I rolujemy do wyprostu. Wyprostuj się w górę. Daj ręce nad głowę. Podwiń miednicę. Wyciągamy się do góry. Już tylko na uspokojenie rozciągamy. Daj szeroko ramiona. Mocno do tyłu, otwórz klatkę. Przyciągnij prawą rękę do siebie i prostą trzymasz przy klatce. Dobrze, chłopcy. Druga ręka. Prosta. Super. Jeszcze rozciągniemy sobie łydki. Dajesz nogę jedną do przodu. Podpierasz sobie na nodze ugiętej. Palce stóp na siebie. Możecie spróbować przytrzymać sobie za palce. Noga prosta. Bardzo ładnie, Benio. Druga noga to samo. Trzymaj. Tak jest. Plecy proste. Starajcie się plecy też prostować. Wyrównaj nogi razem. I rolujemy do wyprostu. Zrób głęboki wdech. I wypuść. I to będzie na tyle. I pozdrawiam naszych wiernych fanów. Do zobaczenia.